Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszkę coś innego, ponieważ zobaczę sobie wasze ekwipunki, czym tam gracie, co macie kupione, poszukamy też jakiejś może inspiracji dla nas. No i zaczynamy z pierwszym widzem PG18, no i rzucają się w oczy od razu te piękne zielone skinki. Zaczynamy oczywiście od combo, rękawiczki plus nożyk, to jest bagnecik, Gamma Doppler, Face trójeczka, bardzo fajna jest animacja tego wyciągania. No i całe tutaj combo właśnie w zielonym klimacie, ten USP-ek, jeden no z najlepszych w gierce, a zielony to moim zdaniem najlepszy jaki jest, nie? Prześliczna sprawa, jeszcze AWP, naruszenie kwarantanny, tak samo topka, nie? Więc to zielone combo no ma mocne. Bierzesz sobie te wszystkie właśnie rzeczy, rozgrywasz, nie wiem, z AWP rundę, no i jesteś cały zielony i zajebiście to wygląda. Z zielonych to ma jeszcze nóż Bowie Gamma Doppler, także wariat na dwie kostki normalnie leci. Tak samo też Digielek, Szmaragdowy i or coś tam pod właśnie te zielone klimaty. No i upadek Ikara, tak totalnie randomowo w właśnie takim niebieskim kolorze, z super craftem. No i też skin, no, topka, naprawdę bardzo ładny, stricte taki niebieska emeczka. I co? Tutaj mamy więcej takich zielonych, chociażby MP9 Hydra, Dajpyska, jakiś zielony laminat, Emphorosaurus, no cały ekwipunek po prostu zrobiony w zielonym klimacie. Dalej już mamy jakieś naklejki, może jakieś inwestycje tutaj kmini, no i też dużo odznak. Bardzo, bardzo fajny ekwipunek, no i topowe te skinki, fajnie też ułożone, także jak najbardziej na plus. Dalej widz K-pop, mamy klasycznego AK Czerń, takie niebieskie naklejki, o Movie Starsy topka, ok, tego typu krawcik. Phobos, wiecie, że ja tego skinka lubię, mamy obróbkę termiczną, no i jest koska, zaraz ją sobie zobaczymy, ale ona jest czerwona i w sumie tutaj tylko ta nocna groza się fituje, a tak to mamy taki miszmasz, wschód księżyca, czarny lotos, to ogólnie są ładne skiny, no tylko troszkę nie pasują, nie? Bo albo idziemy w niebieski, albo w czerwony, no ale tu widzę, że coś jest pomieszane, nawet jakieś czarne motywy, więc nie jest to tak jednolite. Mamy tutaj właśnie ten nożyk survivalowy, ja go też lubię właśnie, to czasem zdarzy się ta elegancka animacja, on jest też właśnie jednym z tych tańszych, a moim zdaniem jest całkiem, całkiem spoko, jak na ten niższy budżet. No wiadomo, tu by się po prostu przydały jakieś czerwone rękawiczki, nie? Wtedy to combo byłoby pełniejsze. Kolejny enjoyer tutaj zielonego, mamy znowu tego USPK, mamy Akacza, odwet akwamaryny, także tutaj też zielone klimaty, jakieś skrzynki, tak samo tutaj pamiątki, czyli coś też on szponci inwestycyjnie, z tego co tutaj widzimy. Są tu jeszcze jakieś skinki, takie tańsze, o znowu zielony klimacik, Nuclear Garden, no lubię, lubię, ten bardzo tani i przy tym ładny skin, ale tu jest bardziej inwestor, on ma tam coś do pogrania, ale tu głównie są kupowane właśnie jakieś skrzynki, kapsuły, naklejki. No i mamy ekwipunek Szefito, który już na starcie nas wita tym motylkiem eleganckim, także na pewno jest tutaj fajnie kręcone. Też mamy zielone rzeczy, o, no i prześliczny krawcik.
tutaj siedzi. A mamy właśnie też te motywy zielone, ale też jakieś białe, łańcuch znaków też z fajnym krawcikiem, Neonoir. No tutaj też Enjoyer Craftów z tego co widzimy, gdzieniegdzie po prostu co nieco ma. Dobra, jesteśmy w gierce, mamy tutaj jego combo. Te rękawiczki ma na trade banie, natomiast napisał, że takowe posiada, więc tu mamy po prostu takie no, niebieskie, gdzieniegdzie jest trochę tej szarości i tak one się prezentują. No i motylek, nie? Prześliczny motylek. To EQ takie bym określił, że nie ma raczej takiego jednego motywu, na przykład, że nie wiem, idziemy w czarny albo w zielony kolor, natomiast jest tu kilka bardzo ładnych skinów, które między sobą po prostu pasują, więc mamy tu kilka połączeń po prostu w tym ekwipunku. Napiszcie, czy chcielibyście więcej takich odcinków, podsyłajcie mi też EQ do oceny, to na pewno sobie coś w przyszłości nagramy. Do następnego, cześć, pa pa!